E, siemaneczko ludziska, z tej strony Rolnik. E, dzisiaj zaczynamy nową serię na Góralach e, V pięć. Tak, nowy nabyteczek z Zetor Promixa sto zmodyfikowana, e, przyczepa D B czternaście z Pronara, nie, Metalfacha. E, byłem blisko. Palimy sobie koguta. Eee, zmienimy sobie stację radiową, żeby nie było.
Naprawdę dużo
No to nieźle. Dobra. I tak, przepraszam was, że tak długo mnie nie było, e, ponieważ miałem egzaminy i mam teraz dużo do poprawień, dlatego będę chyba raz na weekend jakiś odcineczek się pojawi. O, moja druga perełka, Kejsik, w którym dużo pracowałem. Dobra, na razie zostawimy. Zobaczmy, co jeszcze możemy kupić. Um, Ursusa. Na pewno. Bez kabiny nie. Bez chlapaczy z chlapaczami. Chyba bez chlapaczy. To jest pięćdziesiątka piątka. Do niej możemy kupić opryskiwacz. Nie wiem, który. Ten kupimy. Dobra, tepniemy się. Jak pewnie niektórzy zauważą, korzystam z modu pór roku. O, błotnik, no, nieważne. Dopiero zacząłem tę serię, jeszcze muszę tak nagram może jeszcze wam się w kukurydzy, jak przygotuję pole posiew. Dobra, lecimy.
Teraz czekaj, nie. Mm, otoczenia. Wszystko na dziesięć. No tak będzie chyba le- najlepiej. No, to więc e, przepraszam was za taką długą przerwę. Mm. No fuck, typie. Mm, góra, ale bardzo fajna mapa. Ma klimacik. Mm. Będę tą sześćdziesiątkę malował. Pewnie w najbliższych odcinkach. Maska będzie zdjęta do malowania i na razie chyba pierw tą maskę tylko pomaluję. Yy, Lumi. Mi. E. E, I tak. Mm. Na razie nie cheatowałem kasy i nie mam zamiaru. E, tak, zaciągnąłem kredyty, posprzedawałem wszystkie maszyny, jakie miałem e, na start. Znaleźli się kupcy, to posprzedawałem. E, czekaj, co oddałem do sklepu? Zetora Majora. E, tak, Zetorka Majora oddałem. Teraz zobaczycie, do czego mi sześćdziesiątka będzie służyć. Przeważnie, oprócz pryskania. Dobra, przyspieszymy trochę czasu, żeby widno było. Dobra. Palimy. Dobra. Bo kupiłem taką ciekawą... O, co nie odpiąłem? Serio? Jaki fail. Nie odpiąłem. Nie odpiąłem. Dobra, odpięty. Tak, będę musiał jeszcze prze... Jeszcze kombajn muszę sprowadzić, ale to już pewnie jakiś taki lepszy. Wiem, że... Mm, a kto by chciał ze mną tutaj na serię, to pisać mi na... w komentarzach. No, będzie do tego służyć, żeby oporządzać przy krowach, przeważnie. O.
Będziemy to odstawić. Nie wiem dlaczego mam właśnie takie ścinki, chyba spadki F P S mam. No ale tutaj belki będą składowane na pewno. No, no. Dobra. Na razie sześćdziesiątkę można schować. Chyba. Bo teraz to mm, jadę, będę jechał posiewnik. Tutaj już mam nasiona przygotowane, ale posiewnik do kukurydzy będę jechał. Trzymetrowy, nie za duży. Pojadę case'em sobie. Ale prawdopodobnie będę sześćdziesiątką siał, bo no tu se radyjko załączymy. I tak. Ciekawe, o ile nagrywam, muszę zobaczyć, przepraszam, muszę zobaczyć, ile nagrywam. Yy. Dobra, siedem minut, czyli jeszcze tak parę minutek. I przepraszam was jeszcze za takie, jak dobijemy dwadzieścia łapek pod tym filmikiem, kolejny odcinek z siewów. Ech, jak jeszcze nikt nie widział tego kanału, zapraszajcie znajomych, zrobię live'a, zrobię serwer dla widzów. Eee, Kto ma siedemnastkę, chce pograć na multiplayer, serię z modami, zapraszam was serdecznie e, na pisanie komentarzy. Ja was odezwę, zaproszę was na Facebooku i będziemy wszystko uzgadniać. Stworzymy taki grupowy czat i z kim będę mógł tam nagrywać z widzami, to z chęcią zagram, jak będę miał czas. Z każdym widzem zagram.
I jak tak, to aktualizacja jeden cztery cztery. Nie przejechałem, przejechałem. Mm. Co jeszcze? A jeszcze, czekaj, muszę chudy włączyć. O. O, będzie padać, niedobrze. Oj. I kabina będzie zakładana w sześćdziesiątce, ale... Dobra. No, no nie wierzę. Same reklamy. Dobra. Eee. O, samochód jedzie. Dobra, załączamy koguta i lecimy. I chyba New Hollanda tę siódemeczkę kupię i jakiś pług, ale to się zobaczy. Jeszcze na razie, bo on, ten case ma najwięcej koni. Bo ma sto, sto piętnaście koni, a Promixa ma sto pięć, a sześćdziesiątka ma pięćdziesiąt chyba cztery konie mechaniczne. Już nie pamiętam. Sam posiada, znaczy to jest pięćdziesiątka piątka, sam posiada pięćdziesiątkę piątkę. I tam ma chyba powyżej pięćdziesięciu koni. Sześciosekcyjny yy, siewnik do kukurydzy bez e, zbiornika na nawóz, czyli sam, same nasienie i nasiona, nasienie, mm, same nasiona i siejemy po prostu. Na razie pola mam chyba trzy zakupione, co z tego wiem. Tutaj. Dobra. Dobra. Muszę znowu chudy wyłączyć, o. Czekajcie, uno momento. Musimy napełnić siewniczek. Dobra.
Myślisz, że moja sześćdziesiątka nie uradzi? Da radę. Poza tym, że nie nagrywałem, to jeszcze O B S mi się tam zepsuł i nie mogłem nic nagrać. No ja pierwszy raz to widzę. To więc... To jest, czekajcie. Dobra, nie ogarniam tego. Dobra. Eee, trzynaście minut. Ja się z wami żegnam. Cześć.